Nazywam się Gabriel Górski. Jestem policjantem w cywilu, tajniakiem. A oto mój partner, Gabriel Biel. Jest trochę nerwowy.
Co kupiłeś dzieciakowi pod choinkę?
Nic, niech się chłopak uczy. Nie ma świętego Mikołaja. To bajka.
Ale on ma dopiero 4 lata.
To żaden argument. Dużo jeszcze do końca tego patrolu?
Ze 20 minut.
O, spoko. To będzie chyba pierwsza wigilia, na jaką się nie spóźnię.
Powiedziałeś to w złą godzinę, stary. Dzwonią z komendy.
Włamanie na Żeromskiego 2.
Ty, to tu?
Nie wiem, nie widzę numeru. Chodź.
Chowaj tą klamkę.
Nie to! A, to.
Ty, Gabryś, zobacz.
Ty! Uciekaj! Ty! Rozwalę go! Czekaj, zobacz.
Te, to chyba nie był włamywacz.
Może ja jednak kupię coś temu dzieciakowi.